Siemanko, tutaj i, i jak ja się nazywam? Nie wiem, jakiś człowiek i ten, i dziś pokażę wam, jak jestem pro. O nie, co ja zrobiłem? Elo, no nie mam cheatów, nie, to tylko tak myślałeś. No, no to y, patrzcie. Piękne. Piękność normalnie. No dobra. I pokażę wam dzisiaj, jak jestem pro elo W T F X D. I... O ja pieprzę, nie dobra, nie jestem pro elo W T F X D, ja sobie idę. I pokażę wam, jak ja zabijam potwory. Po nocach, patrzcie. Gincie frajerzy, jesteście słabi na mnie. Ja was pozabijam wszystkich, jesteście za słabi. Tak, nie umrzemy, ja nie umrę, wy umrzecie, frajerzy, je. I... Nie, oni mają cheaty. Ja, o. O. Tak. Tak będzie peaceful, a ja... Uuu, co ja zrobię? To będzie piękne. Tak, p, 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 tak, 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 bez tego, tak. Hmm. Tu, P, P, A, E, E, tu, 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 P. I tu, tak, u. Patrz, kurczak. I teraz jeszcze i ten, daj suba, bo tak chcę. Zły nyobie sry za urto. Pa. No, no to na.
Usłysz mój głos, człowieku!